Mówi inżynier Antoni Zięba z Krakowa. Życie człowieka rozpoczyna się w momencie poczęcia. To fakt naukowy, medyczny, niepodważalny. Niestety spora część mediów stara się ten fakt przemilczeć, a nawet podaje nieprawdę, jakoby nie można było określić początku życia człowieka. Trzeba jasno powiedzieć, że próby ukrywania czy przemilczania naukowej prawdy od poczęcia człowiek są elementem ogólnoświatowej strategii środowisk proaborcyjnych. Proszę mi pozwolić zacytować z ogromnej liczby wypowiedzi naukowców tylko kilka fragmentów naukowych prac. Profesor doktor medycyny Roszkowski, nestor polskich ginekologów, członek, współzałożyciel Międzynarodowego Towarzystwa Ginekologicznego, napisał: życie człowieka zaczyna się nie z chwilą narodzin, ale od momentu poczęcia. Profesor medycyny Pisarski, przewodniczący Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego, cytuję jego słowa: rozwój człowieka dzielimy na dwie fazy ze względu na środowisko, w którym ten rozwój przebiega. Faza pierwsza, płodowa, trwa od momentu zapłodnienia do urodzenia. Przebiega w środowisku, w którym jest organizm matki.
Teraz zagraniczni naukowcy. Profesor medycyny Blechschmidt, dyrektor Instytutu Anatomii Uniwersytetu w Getyndze w Niemczech. Cytuję. Człowiek jest już człowiekiem od momentu, kiedy męski plemnik zapłodni żeńską komórkę jajową. Amerykanin, profesor Matthew Rowe, Uniwersytet Harvarda w Stanach Zjednoczonych. Cytuję. Z naukowego punktu widzenia poprawne jest stwierdzenie, że pojedyncze życie ludzkie zaczyna się w momencie poczęcia. I francuski uczony profesor Lejeune, kierownik katedry genetyki na Uniwersytecie imienia Kartezjusza w Paryżu. Przyjęcie za pewnik faktu, że po zapłodnieniu powstaje nowa istota ludzka, nie jest już sprawą upodobań czy opinii. Ludzka natura tej istoty od chwili poczęcia do starości nie jest metafizycznym stwierdzeniem, z którym można się spierać, ale zwykłym faktem doświadczalnym. Pewnie zastanawiacie się Państwo, co to za stos książek. Przygotowałem je dla Państwa dzisiaj, żeby pokazać, że twierdzenia, że nie wiadomo, kiedy zaczyna się życie człowieka, są kompromitujące dla ich autorów. Gdy czytam takie opinie laików, wręcz ignorantów, to przypominam sobie te kilka pudeł książek, opracowań, które trzymam w domu, a w nich podręczniki szkolne, encyklopedie dla dzieci, poradniki dla kobiet w ciąży i poważne opracowania naukowe. W tych podręcznikach, nawet dla dzieci w podstawówce, jest jasno podana prawda. Życie człowieka zaczyna się w momencie poczęcia. Pozwólcie Państwo, że pokażę tylko kilka książek z tego wielkiego stosu. Szkolna encyklopedia. Otwieram i czytam. Życie rozpoczyna się chwilą zapłodnienia komórki jajowej przez plemnik. To encyklopedia szkolna dla dzieci. Podręcznik dla liceum ogólnokształcącego. Biologia. Czytamy w nim. Rozmnażanie i rozwój człowieka. Rozwój człowieka od momentu zapłodnienia do urodzenia trwa średnio czterdzieści tygodni. Ten okres nazywamy okresem życia płodowego. Proszę Państwa, piękne, wydawane dzisiaj w setkach tysięcy egzemplarzy, różne poradniki dla kobiet w ciąży. Tutaj ciąża, poradnik dla rodziców. I w niej, w tym poradniku czytamy. Poczęcie rozpoczyna zdumiewający proces rozwoju nowego życia.
Ja już nie będę cytował tych opracowań naukowych, bo na samym początku przytoczyłem głosy ważnych naukowców. Trzeba bardzo mocno podkreślić, że to biologia i medycyna są kompetentne w ustalaniu i definiowaniu początku życia człowieka. Nie filozofia, nie socjologia, nie nauki prawnicze czy politologia. Mamy bardzo trudne doświadczenia historyczne, kiedy to prawnikom i politykom zostawiono prawo do decydowania, do określania, kto jest człowiekiem, a kto nim nie jest. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku w Ameryce Sąd Najwyższy odmówił człowieczeństwu amerykańskim czarnoskórym i odmówił zniesienia niewolnictwa. Prawie sto lat później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, niemiecki Sąd Najwyższy pod presją Hitlera odmówił człowieczeństwa Żydom, doprowadzając do straszliwej zbrodni Holokaustu. Kończąc, chciałbym się odwołać do zdrowego rozsądku. Gdy tracimy kogoś bliskiego, wzywamy, wzywamy lekarza, by orzekł zgon. Zostawmy także medycynie określenie początku życia człowieka. Tylko życie ma przyszłość.